Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. Kontynuujemy Projeckt Remap, poziom, który poziom będzie trzeci. Oczywiście ogrywamy go z modem Project Brutality, z modem Gearbox Weapon Selection Mod, Simple HUD Add-ons i dla odmiany zrezygnowałem z Nashgor Vengeance Edition, ponieważ przy większej ilości wrogów gra strasznie traci na płynności. Jednak to jest zbyt duża ilość flaczków i krwi naraz. I chyba najmocniejszy komputer by tego nie wytrzymał. Dlatego też zmuszony byłem przejść do tego poziomu na szybko jeszcze raz. No i jestem gdzie to jestem. No, niestety, ale niestety nie gram już w ciemno, gdyż przeszedłem ten poziom kilka razy. Właśnie raz z nieszczęsnym modem, który strasznie przymulał mi. Później nagrałem znowu, okazało się, że dźwięk mi się nie nagrał. No, także już powoli mam serdecznie dosyć tego poziomu. Pomimo tego, że jest bardzo fajnie, fajnie mi się w to gra. Ale ile można w kółko to samo grzmocić? Tam coś chodzi? Nie. Dobra. No wyłaź.
Momencik, jeszcze na górze siedzą na pewno koledzy, koleżanki. Aj! A mnie zadrapał. Jeszcze ty się nadziałeś. Mendo jedna. No i wiem, że w tej wodzie siedzą jeszcze. Co, gdzie? No, serio? Zbierajmy to coś, co nawet nie wiem, co za bardzo mi daje. Ale już raczej nie będę się popisywał swoją niewiedzą na temat tego moda. Tam jest sfera, ja ją sobie na później zostawię. Dobra. Grzejemy dalej. A, przepraszam. W tym basenie jest dyskietka. Dobra, tędy wypłyniemy. Dawaj tego strzelca. Aj! No panie. Dobra, już przestajemy się wygłupiać. Teraz gramy na poważnie. Nie wiem, czy zdążyłem tym wspomnieć, ale jak widać na załączonym obrazku, w przeciwieństwie do waniliowej wersji mamy tutaj w tym poziomie klimaty mocno techbase'owe. Jeśli się powtarzam, to przepraszam, ale myślę, że jest to godne uwagi.
Mateczko, a ty skąd się to wziąłeś? Osaczyli mnie. Dobra, chodźmy tu. Gdzie ty jesteś, kolego? No, już się nie popisuj tak, człowieku, bo nie wychodzisz na tym najlepiej. Dobra, ktoś jeszcze przeżył? Dobrze, załaduj, załaduj, załaduj. No nie wyszło to najlepiej, jak zwykle. Ale kij z tym, gdzieś to życie było. Aj! Serio, tak się dać. Dobra. Ogarnijmy jeszcze tu na zewnątrz. Kurczę. Daje się zbyt łatwo. Mhm. Dobra, wszyscy? Wrócimy się teraz po tą sferę. Dobra. I z powrotem na górę. Wszystkie rakietnice tu zebrałem, bo się teraz przydadzą bardzo. A wszystkie. Dobra, to idziemy. Idziemy, idziemy. Tu na zewnątrz, po żółtą dyskietkę. Dobra. Dobra. Dobra.
Teraz przyjdziemy tutaj. Dobra. Mhm. O, ty, widzę cię. To poprawimy. A nie z tego, przepraszam. Dobra. Nie to chciałem zrobić. A tylko ty zostałeś w sumie to. Aj. Dobra, na spokojnie może to załatwmy. Wszystko w środku. To chodźmy jeszcze te prosiaczki dobijmy, co zostały tu. Dobra. A. Dokładnie tak. I tu już chyba mamy wszystko ogarnięte. No i grzejemy teraz. To chyba wszystko, tak? Dobra. Strasznie rzuca. A przepraszam, ty już nie żyjesz. Albo żyjesz. Trudno stwierdzić. Momencik. Oj, oj. Do widzenia. Załaduj. A ty, gdzie się ryjesz? Wszyscy, wszyscy. Dobra, chodźmy tu. Zbierzmy, co się da.
Dobra. O la, granata mi tu puścił. No cześć. Oj! No, nie popisałem się ani trochę. Złaź z tego sufitu, dziado jeden. Dobra. Jeszcze żyjesz? Noż kurczę. Dobrze, jak mi idzie? Skąd jeszcze do mnie strzelasz? To cię nie zabiłem wtedy? Tu jest sekret. Czy się czegoś nie zabiłem jaszczura, bo słyszę. Dobra, bez komentarza. O, weź mi pod nos chciał, żebym strzelił. O matko! Co to było? Dobijmy tych hit skanerów. Dobra. No kiepsko mi to wyszło, ale dobra. Pozbierajmy szybciutko. I grzejemy dalej. Zamknij się. To pracuje. Wszyscy? Moment.
No niby wiedziałem, że tu sama się dałem. Spadaj. Dobrze, że sobie apteczkę zostawiłem. Nie będzie wielkiej tragedii. Okej. Okay. Serio? Ja to zrobiłem sobie sam? To brawo ty. No nic. Jak widać, lubię sobie utrudniać rozgrywkę. Dobra, to pozbierajmy co się da i spierdzielamy stąd. Tutaj jest jedno życie, to już lepiej to wygląda. Kurczę, no nie no, popisałem się z tym. Tu nic nie ma na pewno. Na środku ewentualnie jakiś pocisk do rakietnicy. Dobrze, tu chyba wszystko ogarnąłem. No słabiutko, 13% życia. Jak mogłem to tak spierdolić? No jak? Jak ja tego nie wziąłem, to też nie wiem wcześniej. No dobra. No. To mi się udało, musicie przyznać. 27% życia. No, zajebiście to rozegrałem. Tu mam full. Tu mam full. Dobra, idziemy do wyjścia. Nie ma co. Jeszcze tu sobie coś zerknę, ale chyba nic tu nie znajdę. Na tym poziomie jest dość skąpo, jeżeli chodzi o ilość życia. Takiej ilości wrogów. Dobra. Tu wszystko. Tam wziąłem wszystko. Tu byłem w sekrecie. No dobrze, to jest ten guziczek.
Mhm. No dobra, no to co? Idziemy do wyjścia. No dobra, udało się. Wreszcie przeszedłem to tak, jak chciałem. Bardzo przyjemny level. Gameplayowo jest na wysokim poziomie. Architektura jest naprawdę ładna, dopracowany poziom. Polecam. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Tymczasem dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.